Daleko. No trudno. A ile mi brakuje do poziomu tutaj? Dużo. Chociaż to zadanie pewnie jest piętnaście tysięcy. To będzie. No, damy radę. A. Jest tutaj, po drodze jest do sektora zero. W sumie, dlatego, że nie mam strzykawek ani kolejnego rzecz, czegoś. Jest środków przeciwbólowych. Mogę robić psychola.
Budynek zawalił się dosłownie w kilka sekund.
Tak, dosłownie w kilka sekund się zawalił. Straszne. A, psz, okej. Okej, okej, okej. Tędy raczej nie muszę iść koło. Iść obok. Ziomek raczej nas zostawił w spokoju. A, moment. Mount Everest, sześć tysięcy osiemset czterdzieści osiem. Okej. Okej, do jutra. Aha. Jakbym znalazł jakiś sklep wielobranżowy, to wtedy może bym znalazł jakieś środki przeciwbólowe. Okej. To ładnie.
Proszę, od nas wszystkich. Jeszcze raz dzięki.
Okej. Okay. Bar. O. W barze nie powinno być apteczki. O! Przestraszył mnie.
Nie zbliżaj się, chory!
Że mogłaby tu być apteczka, ale nie ma. W lodówce może mają środki przeciwbólowe? Nie. Hmm. Eee, no dobra. W takim razie pójdźmy tędy. Okej. Nie, idźmy do psychola. Ja nie mogę nic znaleźć tego, co bym chciał. Bar nic nie ma. Jedź. Coś ciekawego? Karabin policyjny sto osiemdziesiąt cztery. Yy, C D, C D G sześć. Nie, niestety cię w ogóle nie pamiętam. No właśnie w karetce, którą znalazłem tam na tym moście, znalazłem czegoś takiego. To jest słabe. Zobaczcie, karabin policyjny sto osiemdziesiąt cztery. To, co ja znalazłem dawno temu, ma dwieście osiemdziesiąt sześć. Ja nie rozumiem, co się takiego stało. Co się takiego stało, że ja znalazłem taki silny karabin policyjny. W kebabie... To był kebab, to nie. Left for bread, nie. Box, grocery. Okej. Teraz będzie zrujnowana broń. Nie mogę już jej naprawić. Okej. Coś tam może kojarzę. Teraz zobaczymy. Mam ten super nadziak. Ten miecz rytualny też jest dobry. Też maczeta wojskowa. Myśmy... Żawa jest taka nędzna. Te bronie zamierzam używać. Zrobię tutaj. Walnąć. O.
Prosty sierp jest do wyrzucenia. Mogę rozmontować? Myślę, że bardziej mi się opłaca sprzedać, nawet jak jest zepsuta. Ten rytualny miecz będę chciał sobie naprawić. Znaczy naprawić, stworzyć coś z niego. Tylko nie chcę trucizny ze sprintera. Weźmy maczetę wojskową tutaj. Ale będę używał kilofa. Okej. Okej. Tu w takim ogólnym sklepiku. Kurczę, to jest strasznie mi tam. Strasznie to jest wolne. No chodź tu, nędzarze. No. Okej, kopnijmy go w głowę. To nie mogą wstać? Ale go rozpadłem. <laughs> Gdzie jest apteka? Convenience store, grocery, left for bread. A, tam jest apteka, okej. Ale najpierw chcę sobie zobaczyć, co jest tutaj. Może akurat coś. Okej. Nie? Ale faktycznie nie zauważyłem wcześniej. Fejka internetowa? Ładna. Nowe zawsze coś. O nie. Nie, chcę z tego zioma zostawić. Czy ja to mam ulepszone Gieroj i ważenie. Ważenie byłaby dobra. Ale no, po prostu bardzo powolna broń. Skoncentrowany na jedzeniu tych zwłok. Bardzo dobrze.
Okej. Dobijmy go. Okej. Będą. Weźmy ich tym. O! Strzelajmy, rzucajmy. Pyk. No chodź tu. O, czemu on nie spadł? Ty się wspinaj. <laughs> Okej, umarł. Okej. Może być tutaj w aptece. Środki przeciwbólowe, bardzo dobrze. Tutaj w lodówce. Właśnie, lodówka jest lodówką, więc ona nie może zawierać czegoś takiego jak środki przeciwbólowe, chyba że ma taki przycisk. No, ja mam niestety bardzo słabą pamięć. Jeżeli chodzi o pamiętanie z Warface'a, no dawno nie grałem w Warface'a. Okej, teraz strzykawki są mi potrzebne. Okej. Pójdźmy do Jeffrey'a. Okej. Co ty mi teraz powiesz ciekawego, Jeffrey?
Znowu ty. Nie nudzi ci się obcinanie kończyn?
Nie, jeszcze nie. Ale mam pomysł na jeszcze lepsze zawody.
A, pewnie teraz będę musiał...
Widzisz te kolce?
Coś tam o składaniu kompa kojarzę.
Też ich używam do zabijania zombie. Po prostu rzuca się ich tam. Totalna zajebioza.
O Boże, czyżby to była kolejna okazja do zabrania ci pieniędzy?
Tak, tak, zapłacę. Nie bój. Ale to taka radocha, że to ty powinieneś płacić mnie. A, tego, próbowałeś w nie szturmem? Wal prosto w nie, a pofruną na bok jak te, no, kręgle. Musisz spróbować.
Szturmem?
Ta, mniej więcej.
I jak?
Niezła sztuczka do pokazywania na imprezach.
Zadowolony jesteś? Szturmem.
Badaj kolce. A, może ten. Może Tobiasz nie ma dla mnie nic, bo może nie mam odpowiedniego odpowiedniej umiejętności tutaj, na przykład rzut bronią albo coś takiego.
Więcej flaków zombie. Cudownie.
Cudownie! Więcej flaków. No nie, nie. A, a, nie. O nie, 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 nie. Okej. Umarłem. A. O, jak tyle masz F P S-ów w Fortnite, to nieźle. Czemu? Czemu mi nie ten? Okej. Okej. To nie jest tak, że to jest trudne, tylko ich jest za dużo. No i czemu nie mogłem ich ten? Okej. Okej. No właśnie. Nie daję ich odpowiednio rzucać.
Ha, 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 ha! Jestem mistrz! Jestem mistrz! A ty ci!
A nie, ich jest po prostu za dużo w jednym miejscu. Jeszcze raz spróbujemy.
Więcej flaków zombie. Cudownie.
Cudownie. Tak. Możemy po prostu tam. Okej. Chodźcie, ziomowa. Okej. Ją spróbujemy kopnąć.
Można po prostu ich tutaj ten, żeby oni sami się zabili? Okej. No chodźcie tutaj, może oni sami się wbiją na to. A, a nie. E. Gdzie są takie kolce, te, które mógłbym je wepchnąć? Żal P L w ogóle. Hmm. Nie robię tego.
Ha, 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 ha! Jestem
Róbmy wybawcę.
mistrz! Jestem mistrz! A ty si.
To trochę może ścinać na streamie, bo to... Umieram od tego? Okej. Eee... Dobrze, pójdźmy w tą stronę. Pójdźmy wykonywać po prostu rzeczy, bo potrzebuję dwie strzykawki i jeden środek przeciwbólowy. Myślę, że jak będziemy wykonywać po prostu zadanie wybawcy, to w którymś momencie... Nowy, co, mikrofon? Nie, nie, mikrofon nie jest w ogóle niezmieniony. Ale nieco inne mam ustawienia, jeżeli chodzi o ten. No. Okej. Okay. Ach. Iść do góry. Okay. Podobno ktoś z tym mi pomoże. Puk, puk.
Czego chcesz?
Szukam wybawców.
Nie wiem, o czym gadasz.
Jestem z wieży, od Breckena.
Mam gdzieś, skąd jesteś. Zabieraj dupę w troki i won, bo mogę przestać być taki kurwa miły.
No trudno, żebym w wieku dwudziestu siedmiu lat miał mutację.
Słuchaj, wiem, że szmuglujecie ludzi ze slumsów. Szukam dziewczyny imieniem Jade.
Tak myślę, żebyś lepiej stąd wypierdalał.
Posłuchaj mnie.
O, jaki on jest niemiły.
Pociąłem Raisa i teraz cały jego gang na mnie poluje. Potrzebuję waszej pomocy.
Ty? To tyś wziął i odrąbał Raisowi łapę?
To ja i muszę się dostać do sektora zero.
<laughs>
Jak cię zwą?
Crane.
Cóż, Crane, Zdziwisz się mocno, jeśli myślisz, że w sektorze zero znikniesz z listy Raisa, ale zaczekaj tu.
Oj, chyba... Chyba mu nie ufam.
Mam tu kolesia, co mówi, że to on właśnie odciął łapę Raisa. Crane. Tak, tak powiedział. Serio? Na pewno? Aha. Okej. Dobra.
No.
Chodź no.
Okej. Tak.
Okej, puścimy cię na drugą stronę.
Kiedy?
Teraz.
Jak mam zapłacić?
To, coś zrobił Raisowi, to nam w zupełności wystarczy za zapłatę.
Nie miał? To jest dziwne.
Idź do zawalonego tunelu do Starego Miasta. Zapukaj do drzwi prowadzących do kanałów.
Może...
Ktoś tam już się tobą zajmie.
Nie wiem, co jest spowodowane dokładnie przez mutację.
Tak zrobię. Dziękuję.
Może testosteron.
Nie, stary, to ja dziękuję.
Znaczy, co dokładnie powoduje mutację? Czy testosteron, czy coś? Może jeżeli ktoś miał mało tam testosteronu, mógł nie mieć tej mutacji. Nie znam się tak aż za bardzo. No chodź tu, biegaczu. Nie widzisz, co? Pak, pak. Okej. Okej, gdzie to jest? A. To jestem w slumsach tylko? O Boże. Właściwie to ile ja mam? trzydzieści osiem procent fabuły. Ojej. Czekajmy stąd. Okej. Okay. Bar. W barze raczej nie będzie apteczki. Ale w sumie powinienem poszukać apteczek, zanim wyjdę stąd. Chyba, że będą... Nie, chyba w sumie będę mógł mieć taką podróż, więc nie powinno mi przeszkadzać. Nie! Nigdy mnie dwadzieścia osób nie oglądało naraz.
Tego jestem pewien. Eee, nie, muszę tym, wiaduktem. Jestem przekonany właśnie, najwięcej ile osób miałem to właśnie na na Dying Light, bodajże dwanaście na raz. Się wyzywałeś z typem. A, a przypomnij mi, o co się zwyzywaliście. Pyk. Gdzie Raisa?
Proszę, hej! Pomóż mi, proszę!
Już cię ratuję.
O, pomocy! Ratunku!
Mogę.
Anioły cię zesłały, przyjacielu. Ten drań skopałby mnie na śmierć. Dziękuję ci. Dziękuję bardzo.
Ale pamiętasz jakie głupoty? Bo to tam. To mnie... A, troszkę gotówki. Okej, okay, ja tu jestem w miarę bezpieczny. Spróbujmy... Spróbujmy otworzyć ten zamek. Czarny kij baseballowy, spoko. I o, gladiator. To jest gladiator, co on robi? A, tylko obrażenia. A, zawsze coś. To bardzo dobre. Ale ja mimo wszystko potrzebuję pójść. Okej. Sobie iść tą drogą. O, był dźwięk.
A możliwe. Niestety pamięć mam dosyć słabą. Spotkać w tunelu z wybawcami. Mam razie, mam wrażenie, że to jest jakaś pułapka, no ale dobra.
Spotkałem tego całego cenka. Początkowo nie za bardzo chciał w ogóle ze mną gadać. Kiedy jednak powiedziałem, co zrobiłem Raisowi, wybawcy zdecydowali się mi pomóc w dostaniu się do sektora zero.
Nikt nie lubi Raisa. Potwornym dupkiem.